No, tutaj mamy wodę z kostkami rosołowymi i turmeryk. Do tego wsypiemy ten bulgur, żeby się namoczył, nasiąknął. Najpierw pokroimy cebulkę. Ten bulgur już jest. Troszkę jeszcze tych goździków. To jest ziele angielskie zmielone, gałka muszkatołowa, malusieńka szczypta sumaku. Dodamy troszkę tego. O, chyba to ciut za dużo, ale najwyżej się doda więcej tego mięsa. I tak tyle może tej papryczki. O, posiekamy. Jeszcze łyżeczkę turmeryku. Tyle powinno wystarczyć.
Tak, tutaj są trzy etapy tego. Pusta z wgłębieniem, z farszem i gruszka już zrobiona. A tutaj już się gotuje. I to ma się gotować, aż wypłyną.
Przewrócicie się?
Tak, raz. Zrobimy ciastko.
No i ta pierwsza wersja z Wiki Cookbooks czy Wikibooks to tak wygląda. No i tak to wygląda, a smakuje mniej więcej tak jak pyzy z kaszki manny polane z sosem z powideł śliwkowych. Coś takiego.